Cześć, dziś pokażę wam, jak robić gumi palec. Potrzebne materiały to palec od rękawiczki, gwint, kulki, taśma i nożyczki. To pokażę wam, jak to zrobić. Bierzemy palec od rękawiczki, nakładamy na korek, owijamy taśmą. Odcinamy taśmę nożyczkami. I nasz gumi palec jest gotowy. To teraz pokażę wam, jak to działa. Wkładamy kulkę do gumi palca, naciągamy palec i puszczamy. To ma 100 razy lepszy wystrzał niż proca. Radzę wam nie strzelać do ludzi, no bo to boli, ja akurat dostałem z takiego czegoś. Nie strzelajcie w szyby, bo pozbijacie. No, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Nara.